Nie mogę sportować.
Cele w sektorze.
Ja mogę.
Amfibia zniknęła.
Coś się tam pizga. No to pewnie oni do botów.
Ładuję amunicję przeciwpancerną.
Jak to zrobić, żeby mieć tą nawiedzoną skrzynkę? Dużo osób z tym biega ostatnio.
Nawiedzona skrzynka jest z eventu.
No tak, ale dużo osób z tym biega.
Nie zmienili.
To pierwszy raz.
Jeżeli dopóki nie zmienisz wyposażenia taktycznego,
Ultra 1, uwaga, wysokie zagrożenie w sektorze. Bądźcie gotowi do walki.
to będziesz miał ją zawsze.
Aha.
To nie było przypadkiem jako skin?
Nie.
Nie, skrzynka taka.
Ale nie no, tak jak masz skiny donate, o tym mówię.
Torba na pancerz tutaj.
Jadą.
Jedzie, jedzie, amfibia.
Widzimy oddział niedaleko twojej pozycji.
Rozstawiam przenośny radar. Wypatrywać wroga. Tutaj. Uzbrojenie taktyczne tutaj.
Jeden leży. Kurwa, glitcher.
Jak to jest?
Nie, nie wiem, ale już tak z sagiami.
Ultra 1, operatorów.
Ja chyba jeszcze
Drugi leży, tak. Amfibia uciekł. Dobra. Bartek mu nie dał. Uuu, biedaki. Przynajmniej ten jeden.
Uwaga, pobliski operator.
Nice shit!
What you say?
Powiedz mu, że to RGL, a już wyszedł.
Thank you, I'll take it as a compliment. Thank you very much. Goodbye. Goodbye.
It was RGL.
Jak ktoś pizga do mnie ze snajpy.
Was RGL.
It would be better compliment if it came from someone stronger than you, but I'll take it as it is. Thank you.
Jest tam na dole. Dostał.
Oh, is it bomber here?
Tu jest.
Gdzie?
Tu, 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 tu. Za krzaczkiem.
Dobry kurwa.
Snajper tu!
Dobry kurwa.
Zabity. Dobra. Pytanie, czy był sam, czy jeden?
Jak ty masz ładny akcent, angielski akcent.
Someone pinged me, so they
Czy to kurwa Angol jest, nie wiedziałeś?
Angol? Rodowity?
<laughs> Nie, tam śmieję się.
No fajna broń to jest.
Na um.
Wow, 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 wow.
Sojusznik padł. Jesteście pod ostrzałem.
Skąd?
Dach.
Sojuszniczy BSP na miejscu.
Kurwa ducha ma.
Oh, I had a UAV.
Wykrywamy wrogich operatorów blisko
Na tym są, u nas.
Nie wiem, co to... Musi być tutaj z duchem, nie?
Mhm.
Na dole. O, glitcher, zajebiście.
To ja.
Przecież to i jak z granatnika.
Aha. Mówię, glitcher.
Ubity.
Jeden ostrożnie, w pobliżu znajduje się oddział wrogich
Jeszcze jeden.
Tak, u mnie.
operatorów.
Ruszam tutaj.
Nie, już nie u mnie.
Ja ubiłem tego za tobą, co cię gonił.
Tak? A, okej.
Tak. Ten na plecach jest zabity. Wyszli.
To granatnik, mówię, czasami jest...
Sami granatnik mi dali,
A i teraz się jeszcze cisną, no.
Tak.
<laughs> Kurwa.
Ale wiecie, czasami jest taki sam granatnik szybki.
Wiem.
Dobra.
A ja tak za mną słyszałem to.
Jadą następni.
Jeden ostrożnie, widzimy oddział niedaleko twojej
Co to kurwa?
Pero esto va a ser una locura.
Oh, watch out, there is another team coming.
Tira para arriba, tira para arriba.
Obici. Spierdolili.
Że wy jesteście i wiesz teraz.
Wysiedli.
Gdzie jest?
Nie, nie.
Tutaj.
Mamy tu pojazd.
A co to z tyłu też? Nie.
Nie, boty. Tu są.
Ruszam tam.
Tu na niebieskim.
Ruszam tutaj.
Haker D3.
Watch out for the train.
To my?
Nie.
Nie widzę. Czemu tam ten gada?
Zgadza się. Ruszam.
Oznaczam kontrakt.
BSP ma mało paliwa. Wraca do bazy. Ultra 1, nadciągają wrogie posiłki.
To oni kontrakt kurwa robią.
Chyba tak.
Tu był?
Ruszam tu. Widzę wrogiego bojownika. Mamy tu cel.
No to bojownik.
Na górze.
Tam, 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 za domkiem, za domkiem.
Dymią.
Widziałem komplet w każdym bądź razie.
Przyjęłam.
Dostał banie.
W sektorze rośnie aktywność wroga. Miejcie oczy szeroko otwarte.
Oznaczam wrogiego bojownika. Potrzebna mi amunicja pistoletowa.
Chyba uciekli.
Helikopter oznaczony.
Nie, snajper.
Ruszam tam.
Na niebieskim, tak?
Ta. Hada wyłapał. Wszedł drugi.
Sojuszniczy BSP aktywny.
Chodź. Pająk, chodź.
Tutaj, u mnie, u mnie, u mnie jest.
Tak, jedziemy.
Nie mogę wsiąść. Kurwa.
Kurwa, gonię się z nim jak...
Nie, on jest w budynku obok.
O, był tutaj, był tutaj.
We trzech siedzą.
Este.
Exacto.
Jesteście pod ostrzałem.
O, tiene lanzagranadas.
Ah, le quita las placas, hijo puta.
Jeden leży.
Ahí buena.
Jeden leży. Będą się podnosić.
Pilla, pilla el chaleco.
Ya le fuck.
Joder. Mierda. Necesito una metralleta, necesito todo detrás.
Ja, to było.
Trzeci.
Coño.
Es que ya lo maté, ¿eh?
<laughs> Es que me estoy mirando.
Powiedz im, że cheat.